Dzisiaj gramy w Stumble Guysa, tak, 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 widzowie, nie mylcie się, tak, Stumble Pass ukończono, tylko że mi te emotki się wyłączyły. Oczywiście, że naciskamy piąsteczka. I żeby to był ślizg. I baragito, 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 baragito. Tak, takie dzisiaj emotki bierzemy, oczywiście kroki bierzemy. Byry, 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 po. Animację weźmiemy, medytacja. A skórka, nowe, coś specjalnego, które jest w karnecie. Widzowie, właśnie tak się prezentuje. Ja do tego zawsze mam właśnie takie coś, patrzcie. Taką skórkę bierzemy i wychodzimy i naciskamy gra, graj. Widzowie, naprawdę się cieszę, że mogę z wami tak odcinek. Komplikowało się dużo z tą betą, który już odcinek powinien już być na YouTubie, na moim kanale. Tak, gramy i wypróbujemy piąchę, piąchę na florę, florę, flipie, flipie. Będziemy przerwę to tak emotkować, że nawet nie staną. Lecimy, widzowie, ile tutaj jest Amethyst Next. Oczywiście, widzowie, ja nie mam Amethyst Next. Wydałem 100 zł i tak nie trafiłem. Tego, widzowie, nie no, oczywiście nie wszystkie żetony, 5000 żetonów wydałem na to, ale oczywiście też trochę na karnecik musiałem wydać. Karneciku, karneciku! Nie potrzebujemy cię w naszym składzie, bananito. Ziubryby, dubryby. Mam, widzowie, wszystkie motki oprócz z najzwyklejszej piąchy, dlatego, widzowie, cieszę się, cieszę się. Nikt cię nie zaprasza do naszej gry. Ziup, ziup. Burum. Siemano kolano, siemano kolano. Ziup. Jakiś problem. Buru, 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 buru. Ziup, ziup. No dawaj, kurde, pociąg mnie. Puh. Dobra, nie no, mam też ślizg. Bur! Chodź tutaj, bananiarzu! Bu! Bu! To za karnet, kurde. Widzowie, to za mało pan. Grając takim panem nie da się go trafić. Dlatego widzowie, gramy kolejną rundę. Tym razem się postaramy i przejdziemy mapę do samego finału. Jak będzie blugo, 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 to widzowie, robimy rekord z prawdziwymi graczami. Będziemy robić save, wszystko, żeby tylko zrobić rekordziano.
Wszystko zrobimy, widzę, wszyściutko, dlatego gramy. Następnie będzie kolejna mapa. Nowiutka mapa Super Bowl Climb, czyli futbol francuski. Lecimy, lecimy nowym skinem, coś specjalnego. Ziup, ziup. Kurde, ale troszkę oberwałem. Troszkę mam lagi, ale co nas interesują? Kurde, walić lagi. Pff. No co za lagi jedne małe. Co za... Kurde, ale mnie walą te. Jeszcze ciężej mi się wydaje, że lecą niż na... Od kiedy, widzowie, jest takie coś wyrzutnie takiego czegoś. Nie wiem, coś widocznie mnie ścięło. Puh. Ziup, ziup. Widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. Nie przejdziemy, bo mam lekkie lagi. Ale ta mapa też nie jest moją ulubioną mapą. Widzowie, nie przechodzimy. Mam lekki katar. O. Coś się dlaczego zaczęło. Widzowie, co tam? Katar. Katar lekki, jak mówiłem. Ale co nas to obchodzi? I tak będę nagrywał odcinki dla nas. No, nie było dość długo odcinków, wiem, wiem, wiem. Humble Stumble, akurat tą mapę myślę, że bez problemu przejdziemy. Mam lekkie lagi. O, dobra, lecimy. Już nie mam lagów. Już nie mam lagów, kłamie, co nie? Jak okłamać żywy dzień? Jup. Jup, kurde. Co nie, to jest tak głupio zrobione, że to bije. No tak cię popychać. Ziup, buru, buru, buru. Ha, ha. Siem. Kurde. Ziup, rybu, rybu, rybu. Gramy bloku, bloku, bloku. Wchodzimy, widzimy, przechodzimy do kolejnej rundy. Tamten króliczek oberwał, oberwał mocno, mocno. Czy tutaj był żołnierzyk, którego jestem odtwórcą gry, nie wiadomo jak? Chyba tak. Widzowie, zobaczcie, albo byłem ślepy, kiedy próbowałem wylosować tego nowego, tego skina, albo po prostu coś się stało, no nie wiem. Widocznie twórcy gry mnie nie lubią, dlatego, widzowie, gramy w półfinał. Mam nadzieję, że to będzie na przykład, no, o, wykrakę, chcę powiedzieć, najnowsza mapa. A w sumie to nie jest najnowsza, bo najnowsza dopiero będzie. Ziup. Patrzcie, patrz. Kurde, siema. Już jeden typ spadł. Nie wiadomo jak. Nie wiadomo jak mama powiedziała tak. Widzę, przez chwilę miałem tak dużo pingu, ile moje życie niosło się wda.
Siema. Nie motkujmy się. Bu! Nie było tematu. Jest! Przechodzimy do kolejnej rundy. Chciałem jeszcze ze ślizgiem spaść, ale dobra widzowie, przechodzimy do kolejnej rundy i teraz będzie na finał jakaś fajna mapa, może i Bombernet. Dawno nie było na Lava Rush. Dawno nie grałem Lava Rush, przyznam się. Ja żartuję. Oczywiście, że nie grałem nigdy. Oczywiście, że nigdy nie grałem. To nieprawda, że to był mój koszmar. Co, czyżby ten trik został usunięty przez twórców gry? Ziup, ziup. Czy ja go nie umiem robić? Wchodzimy tutaj. Ziup. O kurde, co jest grane na katastrofy? Tutaj nie da się stać, jakbyście chcieli wiedzieć. Ziup, teraz siup, teraz ziup, teraz ziup. Lecimy widzowie, lecichno, lecichno. Ziup, ziup, ziup. To jakiś typ już jest na mecie prawie. Jest jakiś ten typ. Ziup, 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 ziup. A blokada jedna. Bl. Ona kasa lepete. I jakaś baba wygrała, którą nie chciałam oczywiście oglądać. Widzowie, ten skin jest naprawdę OP i postaramy, widzowie, co to jest? Nie mam tego pojęcia, ale to jest może jeden z moich. Ej, matko, nie, to nie jest szeryf, jakby co, jakbyście chcieli wiedzieć, to nie szeryf, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie, widzowie. Właśnie w znajomych, kiedy będzie na becie znajomi, to po tej nowej aktualizacji 1.45.3 właśnie będzie już znajomi będzie pokazywać, ile masz pucharków, ile koron i jak widzieliście na becie, jak nagrywałem, będzie pokazywać. Także będzie można w grupie zapraszać znajomych i przez 5 sekund oczywiście, no. Skąd ja to wszystko wiem, co nie jestem za mądry na życie. Lecimy. Ziu, bu, bu, bu. Sobie wydropiłem tą emotkę w nowym kole specjalnym. Widzowie, twórcy gry nie wiem, co już odbija. Nie wiem, co twórcom gry już odbija, ale widocznie tak naprawdę wszyscy. Haha, wiedziałem, że to będzie haha, bo ty jesteś dzban. Ale z ciebie dzban, naprawdę. No haha, aż się mam śmiać. Sobie uwaga, uwaga, buru, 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 nową emotkę.
Klucha XX nie przechodzi. Co to za dziwne imię, nazwa. Ja mam tak jak mój kanał się nazywa, moją nazwę. Gdzie ja jestem? Widzieliście mnie? Chyba tutaj byłem, co nie? Po prawej stronie byłem. Tak, po środku, po prawej stronie, no. No widzowie, lepiej się nie zastanawiajmy, gdzie ja byłem, a lepiej się zastanówmy, jaka będzie mapa. Bo na przykład nie grałem Hot Wheels Castle na półfinał. Fajnie by było, albo na przykład Bombardment. Uuu, Humble Stumble, tego się nikt nie spodziewał. No i teraz na stówę będzie na finał, kurde, jakaś... Jebudu, siup, siup. To wygramy szybciutko. Powiedziałem, że na finał będzie jakaś mega dupy mapa. Oczywiście, że nie kłamy. Ziup, ziup, ziup. Ziup, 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 siuburuburubu. Kurde, co za mały dzban. Takim sposobem jestem przedmiotem. Co ten typ myślał, że ja jeszcze nie przeszedłem. I widzowie, jest kolejna runda. Widzowie, jak widzicie, tutaj jestem. O, tutaj medytuję sobie. No widzowie, patrzcie. Następnie będzie... Ameryka, Ronaldo, pierwszy Stasio. Nie. Nie, to się nie dzieje. Po co, kurde? A komu chce się kanał tutaj przechodzić? Oczywiście, że nie mi. No komu? Oczywiście, że nie mi. Oczywiście, że testujemy nowego trika. Zip, zip. Widzowie, tam się da być podobno, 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 ale nie wiadomo. Nie chcesz, nie chcesz, bo się coś szybko. Nie rób tylko, bo się kurde. Chciałem powiedzieć sobie, podobno to jest prawda cała. Cała prawda, ale widocznie nie. Widzowie, niedługo już będzie. Musimy zakończyć też jedną rundę i tylko jedną przejść, a w drugiej odpaść, dlatego żeby zdobyć chociaż 10 pucharków, żeby się równo 900. Właśnie tak. Kolega niedawno zaczął grać, już ma chyba 7 koronek. Co to 2 tydzień temu chyba, jakoś tak, no. Tydzień temu zaczął grać, już ma 7 koronek. W ogóle dwa... Cheater! Widzowie, tylko od twórców gry można dostać tego... O kurde, no ale super się przesrałem. Widzowie, nie wiem skąd ten typ ma tego skina, ale on jeszcze nie jest dostępny. Więc zastanawiam skąd on go ma, Kuba, cheater są go. Nie, to nie jest cheater. To ani to nie jest mój kolega, jakbyście chcieli wiedzieć. Czemu mówię, że to nie jest cheater. Kurde!
Patrzcie, bo to jest widoczne, on nie ma żadnego nie patrzcie. Co nie? Ten skin powinien dać i to jest, jakbyście chcieli wiedzieć, to jest legenda, jakbyście chcieli wiedzieć. To nie jest żaden specjal. I właśnie to taki taniec jest, no. Ogólnie jest taniec taki bardzo dziwny ogólnie. Tak, bo ten skin podobno jest dodany na becie. Byry, byry. Ja nie sprawdzałem na becie, jakie są nowe skiny, ale warto będzie sprawdzić, dlatego widzowie musicie sprawdzić, bo wam pokazywałem na ostatnim odcinku. Możecie wysłać zaproszenie, ale warunkiem jest łapka w górę i chociaż i dwa komentarze. Widzowie, i wtedy już macie z głowy mnie w znajomych. Haha, berwa. Poczekajcie, to jest półfinał czy finał? To jest półfinał. Za dużo ludzi. Puh. Masz tutaj. Obrywa. Stasiek. Buru, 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 buru. Obrywa Stasiek kolejny raz. Cały czas ode mnie, spoko. Gdzie ty go bierzesz na planetę Ziemię? Buru, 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 buru. Jest, widzowie, przechodzimy do kolejnej rundy. No, widzowie, to co wam mam powiedzieć? Dobrze, ten typ odpadł, bo ja nie lubię takich cheaterów, którzy... No, to nie jest cheater. Przepraszam, że mówię, że to jest cheater, ale naprawdę... No dobra, widzowie. Lost Temple ścigając się do mapy books. Czekam, aż w końcu będzie jakaś mapa nie spadnie, na przykład oprócz Botbasha, który już był oczywiście na finał, finał, finał. Oczywiście, że Botbash też może być. Ajajajajaj. No, wypróbujemy nowego trika, którego się niedawno nauczyłem. Bum! Kurde, pod którym ja mam bananito? O, właśnie pod czwóreczką. Siup. Pod czwórę dży. No, uwaga. Bum! I wum! Kurde, słabo mnie wyrzuciło, co nie? O kurde, ale mocno, dobra. Jeszcze raz próbujemy, oczywiście pewnie za chwilę będzie koniec gry. A właśnie o tym mówiłem. Ale bananito poleciło. Sobie tak się właśnie da wybić. No, gramy. Ostatni raz. Mam nadzieję, że teraz będzie jakaś mapa. Nie spadnij na sam finał. Ojej, katarek, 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 zielony ma. Pivot pasz.
Pieski, bidi, dip, dip. Lepiej bananierza. Pana banana. Banana, banana, banana. Pana banana, bananana. Bum! I proszę. Coś właśnie nie dostał, naprawdę się siuburuburubu. Ale dobrze to zrobiłem, dobrze to zrobiłem. Siuburuburubu. Przywalichno, przywalichno. Bur, bur, bur. No tam mnie przywalichno, przywalichno. No co widzowie? Fajnie będzie Kubik zostaje. Medyta, medyta, medytacji skup. Dawaj. Nieważne, nieważne, co to był odgłos change, wpływ noc. Rush Hour. Najnowsza mapa. Oczywiście najnowsza jeszcze będzie. Bo tyle tych map tworzą, no. Przez to, że ten Bogdan został tak popularny. Właśnie dlatego dodali. Ty, jako jedyny mi się udało. Ziup. Juburubu, kurde. Chciałem zrobić emotkę piąchy, ale coś. No i widzowie, odcinek się kończy niestety. Now.